Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Czy zastaliśmy może pani poseł Krystynę Sibińską?
Pani poseł w tej chwili jest w Sejmie.
A to w takim razie miałbym coś do przekazania pani poseł. Ja nazywam się Paweł Kamrat, jestem przedstawicielem Młodzieży Wszechpolskiej. Wraz ze mną jest kolega Sebastian Siuda, przedstawiciel partii Ruch Narodowy i koleżanka Katarzyna Radziewicz, również działaczka Młodzieży Wszechpolskiej. I w związku z aferą taśmową, właściwie kontynuacją afery taśmowej, mam do przekazania dla pani poseł taką deklarację potępienia Platformy Obywatelskiej i podpisanie tej deklaracji będzie skutkowało ewentualnymi niższymi wyrokami za współudział czy w tej aferze taśmowej. W przypadku, kiedy antysystemowcy dojdą na jesieni do władzy, a wszystko na to wskazuje, że tak się właśnie stanie. I no, podpisanie takiej deklaracji i złożenie legitymacji partyjnej będzie znaczyło, że pani poseł Sibińska jest porządnym człowiekiem i sprzeciwia się temu całemu złu, które władze PO i koledzy partyjni pani poseł są winni. I mamy jeszcze w ramach takiej motywacji mamy jeszcze do pani poseł do przekazania taką biżuterię, do której ewentualnie musiałaby się przyzwyczaić w momencie, kiedy przystaje na to zło, które dzieje się.
Albo przekazać panu Sikorskiemu na przykład.
Przekazać panu Sikorskiemu w momencie, kiedy pani poseł jednak zgadza się na to, co dzieje się w Platformie Obywatelskiej i aprobuje to, nie wychodząc z partii. Także
Dziękuję, przekażę pani poseł wszystko.
dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, miłego
Do
Do widzenia.
dnia.
widzenia. Wzajemnie.